Cześć mamusia, cześć rodzice, ja tutaj jestem w szpitalu, nagrywam film dla was, czuję się dobrze, jestem cały i zdrowy, dom stoi cały i zdrowy, musicie pilnować moich rzeczy, które są w pokoju, to jest bardzo dla mnie ważne, tam jest moje studio w torbie, moje teksty w kartonie, tam są moje świadectwa, to wszystko musi być, ja was bardzo kocham, dużo przeszedłem w szpitalu, w Opolu na Wodociągowej, dużo przeszedłem tutaj we Wrocławiu, dużo przeszedłem, teraz jestem na Kraszkach, nie chcieli mnie wcześniej przyjąć na Kraszkach w szpitalu, jak byłem bezdomny po prostu, bo do domu nie wchodziłem. Ja tą sprawę wygrałem, umorzyli mi tą sprawę. Mam tutaj zaświadczenie, ja nie chcę łamać prawa, ja sprawę studiowałem na resocjalizacji i ja jestem dumny z tego, że znam prawo, przestrzegam prawa, nie łamię prawa i to jest moja duma prawna i niech każdy u nas w rodzinie o tym wie. Natomiast chciałbym powiedzieć, że pozdrawiam Gosię, Gosi Misia, pozdrawiam tatę, pozdrawiam mamę kochaną, której to wysyłam. Pozdrawiam Kasię, jestem ścięty. Miałem operację taką małą, błędnik mi ścięli, teraz mam prawidłową reakcję, prawidłowo widzę, bardzo dobrze myślę, bardzo dobrze widzę, wszystko jest ze mną dobrze, dobrze jest. Jestem cały i zdrowy i dlatego, kurwa, mam owłosioną klatę. Się utkam pościel, długopisowy freestyle, którego chcę wykorzystać dla tych, co... Aha, i będę nagrywał płyty w Step Records, poznałem fajnych ludzi z Opola, w Opolu jest fajnie. Miałem iść na studia w Opolu, ale nie wiem, czy zdążę się zalogować. W Czarnym Borze jest miejsce na terapię dla pacjentów bez podwójnej diagnozy, bo tam szybciej się można dostać, a ja nie mam podwójnej diagnozy, a z podwójną diagnozą się czeka bardzo długo, dlatego chciałbym jechać do tego ośrodka, gdzie szybciej można przyjechać. Bez podwójnej diagnozy, to jest piękne miejsce, to jest blisko Wrocławia, to jest Dolny Śląsk, koło Wałbrzycha, tam pojadę na 2-3 miesięczną terapię, wydobrzeję. Ja narkotyków dużo teraz nie brałem, nie biorę narkotyków tak praktycznie, tylko tam na CBD tam sobie jarałem, trochę tej amfetaminki, mefedronu brałem. Wszystkie narkotyki wymieniłem, jakie brałem. Nie brałem żadnych heroin, żadnych kokain, żadnych takich rzeczy. Nie martwcie się o takie rzeczy, bo jestem no mądrym, zdrowym, fajnym, myślącym chłopakiem. Czytam Biblię, tu są moje książki, wszystkie, ja z tym jeżdżę, cały czas to mam. Tu mam Biblię, muszę wam pokazać, co ja czytam, bo ja czytam Biblię. Dalej nie skończyłem. No, książki, zeszyty, tu mam piórnik, tu mam tytoń, tu mam zegarek od Hady, dostałem w prezencie, szczoteczkę do zębów mam, tu mam moje sen, to jest moje łóżko, to jest mój dom. Teraz tutaj w szpitalu na Kraszkach. Dobrze, że mnie przyjęli. Jestem na piątce, wyślij mamusia mi tą paczkę, ja pojadę do tego Czarnego Boru, jak chcecie ode mnie, to ja przede wszystkim chciałbym robić hip-hop, studiować, być z Kasią i mieszkać z rodzicami moimi kochanymi, moim tatą i moją mamą. Was bardzo, bardzo wszystkich kocham i Kaśki was też. Pozdrawiam serdecznie, bardzo was wszystkich kocham. Tutaj wasz kochany Łukasz Dziunek. Hej.
Co ja mam z tym zrobić?
Pamiętajcie, 3000 wyśmienite. Tego się przydało. I podobno gdzie on trzech panowie mają przyjść na oddział, słyszałem.